Witam w kolejnym odcinku z geocachingu. Jest to już drugi odcinek. Jeżeliście nie widzieli wcześniejszego, to zapraszam po prostu do poprzedniego odcinka, link będzie w opisie. Tak w skrócie to po prostu są skrzynki gdzieś ukryte, ktoś ukrywa skrzynki. My tutaj z GPS-em chodzimy, znajdujemy skrzynkę, uda się nam znaleźć tą skrzynkę, wpisujemy się, zostawiamy, żeby kolejna osoba mogła się wpisać. Także tutaj już mam przygotowane, to jest trzecia skrzynka z całej serii skrzynek przy autostradzie. No i tak, tutaj już mam napisane, że to jest gdzieś 8 metrów i widać, że to jest gdzieś 8 metrów w stronę lasu. Więc podejrzewam, że to będzie w którymś drzewie. W lesie jest po prostu sporo, sporo drzew, więc to sporo charakterystycznych miejsc, w którym to można było ukryć. <laughs> Tutaj ktoś zostawił znowu jakąś butelkę po jakimś alkoholu. I tego typu butelek już tu kilka widzieli. No nie wiem, czego ludzie nie sprzątają po sobie. To czy takie ciężkie jest wziąć butelkę? Dobra, sprawdźmy. Czekaj, to teraz mi się zwiększy odległość. To już przy 13 metrów. Dobra. Czyli co, gdzie muszę w tamtą stronę za bardzo? Czekaj. To chyba gdzieś trzeba wejść po prostu głębiej w las. Czekaj, tu mi się już zwiększa dystans. To będzie bardziej chyba w tamtą stronę jednak. I chyba gdzieś głębiej. Ja to od razu wejdę głębiej w las. Tutaj więcej rzeczy będę mógł zobaczyć. Jak coś będzie charakterystycznego, to od razu się szczeli w oczy. Dobra, jesteśmy. O, jesteśmy blisko. Pokazuje mi 6 metrów stąd. 6 metrów stąd, więc możliwe, że to jeszcze troszeczkę głębiej trzeba podejść. Dobra, mamy 5 metrów. No wiadomo, ten GPS, tak jak mówiłem, nie jest zbyt dokładny, więc w zasadzie to już tutaj w tym miejscu, w którym stoję, to już mogłoby tak naprawdę być. Ale podejdźmy, spróbujmy gdzieś tak, żeby pokazywał 2 metry, coś w tym stylu. To już powinno być wystarczająco dokładne. Ale i tak tutaj się rozglądam, czy przypadkiem nie ma czegoś takiego charakterystycznego, gdzie to można, gdzie ktoś mógłby taką skrzynkę chcieć schować. Kurde, szkoda, że to taki gęsty las, trzeba wszędzie na te gałązki uważać. Aj, chyba my przeszli troszkę. Trzeba się cofać. Cofnę się troszkę. No i szukaj maluteńkiej skrzynki w lesie. <laughs> Ale dobra, pokazuje mi teraz 2 metry. Dobra, gdzieś tutaj musi być. Teraz, dobra, ubierę rękawice i zacznę gdzieś, kurde, przekładać te gałązki z miejsca na miejsce. To może się uda. Chociaż takie drzewa z jakąś dziuplą, jakieś, sporo jest takich drzew, co mają jakieś otwory. To myślę, że tego typu otwory w drzewach są dobrymi kandydatami na taką skrzynkę. To raczej nie. Gdzie tu jest jakieś większe drzewo? Myślę, że takie większe drzewa są zwykle.
Jest! W drzewie!
Jest? W drzewie? Gdzie ty to widzisz?
O, to jest! <laughs> Brawo, kamerzystka znalazła skrzynkę. <laughs> Ale tu jest... A, tu jeszcze jest takim drucikiem przytwierdzone. Czekaj, to albo podaj mi aparat, ja to pokażę widzom. O, teraz widać. Nawet widać stąd ten drucik, za którego pomocą ta skrzynka jest przytwierdzona. Okej. To ja ten drucik teraz odpelętam. I zobaczmy, co to jest warte. Okej, to jeszcze tego typu skrzynki nie widziałem, żeby była takim drucikiem przywiązana. Znaczy, to jest standardowa skrzynka. Poprzednia była taka sama. Zobaczmy, co tu jest w środku. O, coś tutaj, ona jest troszkę większa niż ta poprzednia. Co my tu mamy? O, tu mamy taki notesik już. Aha, i się można wpisywać. Dobra, to ja się tutaj wpiszę. Ja się tutaj wpiszę, bo mam ze sobą długopis. Przynajmniej miałem ze sobą długopis. Dobra, mam dalej. Okej, możecie zobaczyć. Wpisałem się do skrzynki. Dobra, także wpisałem. Odkładam ją, żeby kolejna osoba mogła znaleźć, wpisać się i odłożyć na swoje miejsce. Uff. No, na pewno z tą skrzynką poszło nam lepiej niż tą z poprzednią, która była w poprzednim odcinku. Dobra, zawieszę ją z powrotem na tej samej gałązce, na której wisiała. Okej, w porządku.
Charakterystyczne. Wielka, duża choinka w...
No zwykle na takich charakterystycznych miejscach to jest. No dobrze, także od razu idziemy tym samym szlakiem, bo tych skrzynek na tym szlaku jest mnóstwo. Idziemy już pieszo do kolejnej skrzynki, także zapraszam. Ok, teraz przejdźmy do szukania kolejnej paczki, kolejnej skrzynki. Ona jest już kilkanaście metrów. GPS pokazuje, że to gdzieś raczej w tych okolicach, więc te 12 metrów tutaj przejdziemy. Już można rozglądać się za jakimiś charakterystycznymi miejscami, bo to zwykle takie skrzynki są w charakterystycznych miejscach. Szczególnie, że ten poziom trudności tych skrzynek jest teoretycznie łatwy, więc nie powinno być żadnych trudnych rzeczy do zrobienia, żeby to odnaleźć. Ok, przejdźmy dalej. Jednak nie jest taki zły ten GPS, tak do promienia 3 metrów zaprowadzi. Ile tutaj mamy? 8 metrów, tylko że się rzadko uaktualizuje. Dobra, 4 metry mi pokazuje. 4 metry, więc tutaj już można patrzeć, rozglądać się, czy przypadkiem na jakimś krzaku nie wisi ta skrzynka, 5 metrów stąd. Podejdźmy jeszcze troszkę bliżej. Co tu jest takiego charakterystycznego, żeby można było tą skrzynkę znaleźć? No nie wiem, czy my nie przeszli teraz za daleko, już zwiększyło się na 6 metrów. Może gdzieś w bok, może w tą stronę.
1 minute 37 seconds later.
Nie, no teraz mi się odda. Nie, dobra. Kurde, tak ciężko z tym GPS-em. Dobra, 6 metrów stąd. To czekaj, to może być ten krzak.
Nie, no teraz się ewidentnie oddalam. Czyli to tam jednak. To kurde, nie wiem z tym GPS-em.
Stój w miejscu i poczekaj.
To stój w miejscu, no to jest co kawałek staje, żeby się zaktualizował. Nie wiem czego, ale od razu rzuca mi się w oczy ten zielony, nie zielony, żółty słupek. I tak, to chyba gdzieś koło tego słupka. No bo ten słupek to jednak jest charakterystycznym miejscem. Tu pokazuje mi 4 metry. 4 na 5 znowu. <laughs> Dobra, zobaczmy. Czy tutaj przypadkiem tego gdzieś nie ma? A jak nie, to gdzieś na tym drzewie. To jest też dość spore drzewo, większe niż inne.
1 minute 37 seconds later.
Przedtem koło tego słupka mi pokazywało 3-4 metry, teraz mi pokazuje 9 metrów. Z takim GPS-em to jednak ciężko. Ciężko zlokalizować to, żeby było w miarę blisko. W każdym razie no gdzieś w tych okolicach. Ten słupek oczywiście podejrzanie wygląda, no ale z drugiej strony to nie ma nic takiego, co można było, jakby to można było ukryć.
12 seconds later.
Myślę, że za głęboko my weszli w las, to chyba by gdzieś bardziej bliżej drogi jednak. Dobra, tutaj mi pokazuje. Tutaj mi pokazuje 3 metry, więc to gdzieś tutaj, w tym okolicy. Gdzieś tutaj w tym rejonie. Może być na drzewie, może być to właśnie zawieszone tak jak ostatnio jakąś czymś, właśnie jakimś drucikiem przywiązane do jakiejś gałązki.
O, sprawdź w tym.
Czekaj, tutaj widzę jakiegoś krzaka podejrzanego.
1 minute 37 seconds later.
Dobra, teraz mi nawet pokazało 2. Nie, kurde, ale się za szybko to się zmienia. Za szybko to się zmienia. Już przed chwilą się cieszyłem, że 2 metry zmieniło się na 9 metrów. Ale to w każdym razie tu jest ta okolica, to mi gdzieś najbliżej pokazuje. Najkrótszy dystans. Jednak szukanie takiej malutkiej skrzyneczki w lesie nie jest proste. Mimo że się ma nawet GPS-a, który ci tam teoretycznie zaprowadzi z dokładnością do tych 3 metrów. Na tym kawałku, no to 3 metry razy 3 metry, raczej 3 metry w te, 3 metry we w te, to już jest 6 metrów. 6 na 6 to jest 36. Na takim obszarze to nie takie łatwo znaleźć. Jak się miałoby może dokładniejszego tego GPS-a, to może byłoby lepiej. Tak, szukam teraz na tych gałązkach, bo przedtem było na gałązkach, aczkolwiek to nie musi być koniecznie nie na gałązce. Ja sprawdzę, co tam piszą dokładnie o tym miejscu. Może są jakieś podpowiedzi, które będzie wskazówka przynajmniej, czy to jest, czy coś trzeba do tego. Zawsze tak łatwiej znaleźć. Dobra, dostępny 24/7. Zajmuje mniej niż godzinę do znalezienia. Można zaparkować.
Katalogowe, czyli nie ma nic takiego, co by podpowiedziało. Nie, no nie ma w opisie nic, co mogłoby podpowiedzieć. Tak więc no, trzeba jakoś to znaleźć. Myślę, no z trzema skrzynkami się nam udało. Myślę, że tą czwartą skrzynkę też znajdziemy.
5 minutes later.
1 metr. Pokazuje mi 1 metr, no gdzieś tutaj musi być. No to jest podejrzane. Tylko że tak, przy napadniętym drzewie to może być gdzieś? No myślę, że to tutaj jeszcze nigdy nie pokazywało mi tak stabilnie tego jednego, stabilnie. Po prostu przez długo czas, może też się nie aktualizuje. No ale tu też pisze plus minus 4 metry. No to nie jest 1 metr, czyli no nie no, w tym obwodzie to tutaj musi być. Musi być. No nie musi być, bo ktoś mógł wziąć i <laughs> nie oddać niestety, ale raczej wszystkie, co my tutaj dzisiaj szukali, to my znajdowali, więc myślę, że to też tutaj... O kurde, no stoi w miejscu i się zmienia na 6 metrów. To z takim GPS-em to nie znajdziemy. To żeby w lesie szukać, to pewnie jak jest dobrze, dobrze ukryte, to trzeba mieć lepszego GPS-a. No raczej, czy to mogło być gdzieś tak <laughs> schowane, że pod drzewem? No raczej chyba jakby trzeba było gdzieś kopać, to by napisali, żeby trzeba wziąć łopatkę i coś tak dalej, więc to raczej nigdzie nie trzeba kopać. I pisali, że te wszystkie skrytki koło tej autostrady to są proste, no więc nie powinno być jakiegoś kopania czy coś w tym stylu. Raczej demoluję. No jak kawałek kory odedrę od drzewa, to się nic nie stanie. No nie no, w liściach, pod ziemią, pod liściami to raczej nie. Czy jakieś te drzewo mnie zastanawia, może tam gdzieś... Przytrzymaj mi telefon. Chociaż raczej po drzewach się nie trzeba było skrabać. Nie ma.
No ja? Serio?
Może po prostu będzie lepszy widok stąd. Gdzie tu może być? Gdzieś w tym miejscu tutaj niby jest. Ja może w ogóle nie ma. Myślę, że może ktoś to wziął jednak i to gdzieś wyniósł. Dobra, to odsuń się, bo będę skakał.
Gdzie kurde, schodź, a nie.
Dobra, poszukamy jeszcze, nie wiem, 5 minut i się poddajemy, bo to nie ma co szukać godziny.
Ten słupek i tak mnie zastanawia.
Może i tam jest, może źle, GPS źle pokazuje i to może tam być. Tutaj po prostu mi daje GPS najmniejsze parametry. I tutaj szukamy.
Marcin!
Co? No nie, no nie, nie wierzę. Okej. <laughs> Pokaż. To... Pokaż mnie też. Udało się znaleźć. Znowu kamerzystka znalazła, czyli w tym odcinku nie znalazłem ani jednej skrytki. 2-0 dla kamerzystki. Za to w poprzednim odcinku znalazłem wszystkie. Ale to jest problem. Patrz, tutaj ewidentnie w tym miejscu tutaj stoję, GPS mi pokazuje 12 metrów. To nie pokazuje tej skrzynki. Ona jest źle zlokalizowana. I dlatego my cały czas szukali w innym miejscu i cały ten czas poszukiwanie tej skrzynki spędziliśmy w głąb lasu, zgodnie z tym, co pokazuje ta skrytka. A jednak te lokalizacje tych geopaczek nie są dokładne. No jednak muszę zwrócić uwagę, że to nie jest dobrze zlokalizowane. Tutaj w zasadzie na tej aplikacji widać, no pokazuj mnie, ja dam rzuty z tego ekranu. Na tej aplikacji widać, to jest 8 metrów, ale w zasadzie widać, gdzie jest droga. To jest zlokalizowane, jakby było głębiej w las, no i rzeczywiście nawigacja kieruje mnie tam głębiej w las i zawsze my tam szukali. Tutaj jest aktualnie 8 metrów od skrzynki, mimo że jestem dokładnie w miejscu, gdzie jest ta skrzynka, a było nawet kilkanaście metrów, więc to nie jest dokładność plus minus 4 metry, jak tutaj piszą. W takich sytuacjach się zdarza, że to jest nawet kilkanaście metrów. No chyba że ta skrzynka powinna być rzeczywiście gdzieś indziej, a ktoś ją przeniósł, chociaż wątpię. Także jednak <laughs> z dzisiejszego szukania mamy doświadczenie, że jednak takie charakterystyczne miejsca <laughs> są bardziej cenne niż szukanie w lesie, kurde, pod liściami, przeszukiwanie liści i tak dalej. Jednak to jest łatwe do znalezienia, tylko trzeba wiedzieć, gdzie szukać. Tak więc dobra, otwórzmy to jeszcze, wyciągnijmy z ziemi. Mamy znowu tam notesik. Tutaj położymy koło kup jakiegoś ptaka. Dobra, długopisik mam. Wpiszemy się. O kurczę, patrz jak mało wpisów. Tu się wpisały tylko kilka osób. 3 osoby się tylko wpisały. Patrz, tylko 3 osoby są wpisane. Czyli jesteśmy, wygląda na to, że jesteśmy czwartą osobą, która się wpisuje. Czyli my... I to nie jest przez to, że trudno ją znaleźć, bo znaleźć ją jest łatwo, bo jest w takim charakterystycznym miejscu, ale chyba przez to, że ona nie jest dość dobrze zlokalizowana tutaj, akurat w tym momencie nawet ponad 20 metrów niby od tej skrzynki. Także zakres poszukiwania jest spory, naprawdę namęczyliśmy się z tą skrzynką. Dobra, odkładam skrzynkę w te miejsce, w które była.
Zakręcam, żeby kolejne osoby mogły ją znaleźć. O, jak to ona? Ty to widziałaś, jak to było? To było przykryte jakąś ziemią?
Nie, to było przykryte tylko tego.
A tak, dobra. Także zobaczcie. Na pierwszy rzut oka nie widać. Jak się nie szuka, to się tego nie zauważy. Także dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej odcinków z geocachingu, to subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!